No siema, co tam słychać? Co robicie? A, no tak, oglądacie ten serial. A, jak już go oglądacie, to mam coś wam do pokazania. Chodźcie ze mną. No właśnie, to jest moja klasa. W tej klasie będę się uczył. Może poznam jakichś znajomych, ale nie wiem. Bo ta wredna pani, to ona jest po prostu, ja nie wiem. Ona siedzi za biurkiem, tylko się na nas drze. Zaraz zresztą, jeszcze nie ma lekcji, jeszcze nie ma tej wrednej pani. Pokażę wam ją. No to już muszę wychodzić, bo zaraz wejdą tutaj ci wszyscy. Ja pierdziu! Jaki tu jest hałas! Ja zaraz po prostu nie wytrzymię. Co ja mam zrobić? Nie mam się z kim bawić, nie mam co robić, nie mam znajomych. Nie wiem, może pochodzę po tym korytarzu, jakiś znajdę. Dobra, Hej, słuchaj, bo ja szukam przyjaciół. Czy może chciałabyś być moją przyjaciółką?
No pewnie. A jak się nazywasz?
Jurek.
Aha, a ja się nazywam Miki. No to może chodźmy do klasy.